Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś przygotuję bardzo lekki, bardzo pyszny letni obiad, który będzie składał się z makaronu, pomidorów i trochę świeżego sera burraty. Brzmi prosto, tak? No i tak też będzie. Słuchajcie, Włosi twierdzą, że mają najlepsze makarony, a ja śmiem twierdzić, że my mamy jeszcze lepsze, bo nasze polskie. I jednym z takich przykładów są makarony babuni Ryszard Kaczorowski. One są naprawdę dobre i nie od dziś je stosuję, tylko praktycznie non-stop. A więc zaczynajmy. Najpierw pokroję pomidorki. Słuchajcie, one muszą być ciemne, one muszą być dojrzałe, wtedy będą słodkie. I takie bym chciał. Przekrajamy tylko na pół. Zrobimy taki mocno pomidorowy sos. Oczywiście link do tych makaronów znajdziecie w opisie filmu, bo tych rodzajów makaronów jest całe mnóstwo. Dzisiaj użyję wstążki. Są też inny rodzaj wstążek, tak jak tutaj mam, to są wstążki ząbkowane. Zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. I nie chwalę dlatego, że współpracuję z tą marką, a dlatego, że ta marka naprawdę robi jakościowy makaron. Pomidory mam pokrojone, więc teraz lądują na patelnię. Wlewam trochę oliwy, ale nie za dużo. I wrzucam również czosnek. Zobaczcie, moje ząbki czosnku są bardzo malutkie, więc wrzucam 4 sztuki. I chwilę podsmażamy. Pomidory muszą zmięknąć. Wkroję połowę takiej ostrej papryczki. Jeżeli nie lubimy pikantnego, to omijamy ten krok. Pomidorki mogę przyprawić solą i świeżo roztartym czarnym pieprzem. Dodaję szczyptę cukru, niewielką ilość oregano. Pomidorki są praktycznie miękkie, możemy gotować makaron. Makaron będzie gotował się około 4, maksymalnie 5 minut, więc to jest obiad błyskawiczny. Pół paczki dzisiaj wystarczy.
A pomidorki teraz będziemy miksować. I do makaronu wrzucam szczyptę soli. Razem z czosnkiem dodajemy. Przepłukam patelnię, wlewając 2 łyżki wody z makaronu i do środka dodaję burrattę. Kilka listków świeżej bazylii. Troszeczkę soku z cytryny. Zamykamy i mielimy. Gotowy sos przelewam z powrotem do patelni. Sprawdźmy makaron. On już jest idealnie al dente. Więc przekładamy do sosu. I możemy połączyć makaron z sosem. Dobra. I na sam koniec teraz wcieram trochę parmezanu. Parmigiano Reggiano. Sos nie spływa z makaronu. O czym to świadczy? Już kiedyś o tym wspominałem. O jakości makaronu. A więc możemy spróbować, bo to już koniec. I jeszcze troszeczkę na górę. Parmezan. Niesamowicie smaczne.
Pomidorki nadają słodyczy, papryczka chili, lekkiej pikantności, parmezan, delikatnego, fajnego, serowego smaku, no i burrata, która dopełnia wszystko w sosie. Po prostu petardina. No a ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i przypominam, link do strony producenta znajdziecie w opisie filmu.